To co, Waziu? Jedziemy?
Jerzyk, to my mamy pilnować porządku w tym kraju. Nie będziemy jeździć po pijanemu.
Te, laska. Gliny za nami jadą.
Dodaj gazu, stary. Ale spokojnie.
Dalej za nami jadą. Pewnie wiedzą, że mamy faję.
Gaz do dechy. Musimy ich zgubić.
Czy ty mnie słuchasz? Grucha, co się z tobą dzieje do kurwy nędzy?
Zamyśliłem się.
Na myśliciela mi nie wyglądasz. Może pękło ci jakieś naczynie pod kopułą i przestałeś kojarzyć pewne sprawy. Jak cię robili z ryja galaretę, też byłeś taki zamyślony?
Słyszę to na okrągło. Dla mnie, grucha, możesz go trzymać nawet w dupie, ale nie w moim samochodzie. Każdego dnia zjadam przecier z owoców, kiełki, tofu, czosnek w kapsułkach. Piję rano tran. Wyeliminowałem cholesterol i tłuszcze zwierzęce, oprócz tego tranu z rana. Dzięki temu nie boję się o moje płuca, serce i nerki. Dlatego nie pozwalam palić w wozie. Dym szkodzi na cerę i cebulki włosów. Grucha, nie chcesz o tym mówić, to nie, ale po prostu ciekawi mnie, czym się kierowałeś, zakładając na siebie ten wieśniacki sweter. Wypatrzyłeś ten sweter w jakimś nowym katalogu mody? To do końca nie wiesz, co na siebie założyłeś. Albo czujesz, że się wygłupiłeś, ale teraz nie chcesz się do tego przyznać.
Jak chcesz mi coś powiedzieć, to mów tak, żebym cię zrozumiał.
Chodzi mi o ten sweter, co go masz na sobie. Zajebałeś go z pomocy dla powodzian? Pies ci go wszamał, a potem zwrócił? Chciałbym poznać historię tego swetra. Zapłaciłem 1500 baksów za to, żeby koleś, którego mam rozwalić, zapamiętał sobie dobrze, jak wyglądam. Żeby opowiedział kolegom aniołkom w niebie, że kulkę posłał mu facet z klasą, kapujesz? A ty w swoim sweterku wyglądasz jak kmiot. Nie różnisz się od Rumuna, który pucuje mi lampy, kiedy stoję na światłach. Jak facet opowie w niebie, jak wyglądał ten, co go załatwił, to aniołom ze śmiechu puszczą zwieracze i spadnie na nas gówniany deszcz. Od palenia tego gówna masz śmiech jak świnia kaszel. Skończyłeś? To teraz uważaj.
A historii tego swetra i tak byś nie zrozumiał.